Osy, Dianka. Nie wolno, nie wolno os, nie wolno, nie, osy nie. Nie wolno zabijać zwierzątek, Dianuś, Dianuś. No, nie wolno. Już dobrze? <laughs> Diana irytuje wszystko, co lata. <laughs> Strasznie zła jest na, na te osy. W zeszłym roku szerszenie ją pogryzły, to teraz ma uraz psychiczny. I wszystko, co lata, próbuje zjeść. I znowu będzie to samo. Będzie powtórka z rozrywki, jak cię osa w język ugryzie. Zobaczysz, no. Zobaczysz. Słuchajcie, z wiosny zrobiło się lato. <laughs> Czekaliśmy na wiosnę, a tu buch, lato! Wczoraj było z dwadzieścia parę stopni, dzisiaj od rana już jest w tej chwili koło osiemnastu, więc zapowiada się gorący dzień. A ja mam tyle planów. Nie wiem, czy dam radę w tym ukropie. Chciałam popikować sobie moje już zioła, e, poplewić jeszcze tam część warzywniaka. Co Lolunia? Co Lolunia? Chcesz też, żeby mamunia głaskała, tak? Chcesz, żeby głaskała. E, ale jak będzie tak gorąco, to się ugotuję w tym. Muszę dzisiaj coś innego. Ja na pewno koszę trawę dzisiaj. Znowu. Znowu tak szybko urosłaś. Znowu koszę trawę. Eee, w takim, słuchajcie, na wsi jest mnóstwo pracy, mnóstwo. To, co robię dla Was, nagrywam filmik, to jest zaledwie jeden ułamek tego, co robię. To jest, czasami tak się rano wstaję i się tak zastanawiam, to, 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 to i to. I czy dam radę do końca dnia? <laughs> Znaczy, czy zdążę? Nie, że, że dam radę. Dam, muszę dać radę, nie ma opcji w ogóle. Ale czy zdążę do końca dnia, tak? Codziennie sobie jakieś tam plany robię, bo chcę jak najwięcej zrobić. No więc yy, nie będę z wami tutaj dużo gadać. Zazwyczaj nie, właśnie nie gadam za dużo, bo czasu nie ma. <laughs> Na wsi jest mnóstwo pracy. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Poczekaj, ktoś dzwoni. <laughs> No, cały czas odbieram jakieś telefony. Staram się maile odpisywać, komentarze odpisywać, a telefony odbierać, robię zamówienia i właśnie idziemy, idzie dosyć gadania, idziemy nagrywać film. Robimy dzisiaj piękną kompozycję na Dzień Mamy. Na Dzień Mamy, ale na niestety pomnik, na grób dla mojego stałego fana, yy, klienta. Cały czas zamawia u mnie yy, różne fajne rzeczy. Więc yy, pokazuję, co będę robić i zapraszam do oglądania.
No więc witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Przygotowałam sobie taką starą dechę ze stodoły. Zobaczcie, piękna stara decha. E, bo tutaj właśnie dla mojego klienta e, właściwie dał mi wolną rękę, ale stwierdziłam, że zrobię właśnie na takiej fajnej, starej desce. Pomnik jest czarny, więc fajnie będzie na tym czarnym wyglądać taka właśnie surowa, stara decha. I na tej y, piękną kompozycję chcę zrobić właśnie taką zwiewną, lekką, taką letnią, taką letnią właśnie. W takich kolorach, zobaczycie jakich. <laughs> Ale najpierw co? Najpierw przykręcę sobie kawałek styropianu. Nawet powiem szczerze, powiem szczerze gdzieś taki. O, taki kawałek, na taką długą deskę mi starczy. Więc ten styropian przykleję i przykręcę śrubami, tak? Trzema śrubami przykręcę i przyklejam na klej na gorąco. Dosyć dużo. Mhm, tak myślę, że w tej... Mam stabilną dechę ze styropianem i teraz mogę spokojnie zmniejszę sobie temperaturę, bo widzę, że jest dosyć wysoka. O taka. I mogę tworzyć moją kompozycję. Aż czekaj, już Wam pokazuję. To jest mój zestaw kolorystyczny i kwiatowy. Kwiaty wybrałam naprawdę prima sort. Takie piękne, materiałowe, gatunkowo, takie naprawdę, żeby długo wytrzymały, piękne. I żeby to... Zestaw kolorystyczny, tak jak widzicie, to jest, nie wiem, to jest taka śliwka z delikatnym różem i bielą. Bardzo mi się e, skojarzyło właśnie to z takim czarnym pomnikiem i zarazem chcę nawiązać do pomnika i zarazem chcę mm, to, żeby była taka lekka, jasna, zwiewna, ale e, nie chcę tutaj robić już takiego miszmaszu kolorystycznego, bo chcę też wyeksponować trochę tą deskę, więc działam.
Dwie hortensje są moim głównym kwiatem, do tego będę budować taką nie za wysoką, ale lekko taką zwiewną. Więc dwie hortensje są głównymi kwiatami, później resztę y, coraz większe kwiaty i delikatne na koniec. Oczywiście jakieś zielone gałązki, sztuczne wszystko, bo to idzie na pomnik. Więc zobaczycie, jaki efekt będzie.
No i tak wygląda decha z kwiatami yy, w kolorze jasno biało-kremowo-różowym i takim właśnie wiśniowo-biskupim, mogę tak nazwać, <laughs> kolorze. Jestem z niej zadowolona. Mam nadzieję, że się klientowi spodoba. Starałam się tutaj naprawdę mm, zrobić taki właśnie coś nietypowego, takiego pięknego, takiego lekkiego, takiego po prostu od serca. Niekoniecznie od serca musi być czerwony kolor. Ja to zrobiłam od serca, kompozycję piękną na desce, na czarny pomnik. Myślę, że pięknie to będzie wyglądać. Idę pokazać zbliżenie, a tymczasem dziękuję serdecznie za wspieranie, za polubianie i za subskrypcję. Widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. A, oczywiście, jak macie ochotę, zamawiajcie na Dzień Mamy czy na pomnik. Jeszcze jedną, jeden odcinek zrobię. Jeszcze mam zamówienia i już po prostu robię, bo później z wysyłką to jest trochę czasu, więc jak chcecie, zamawiajcie, piszcie na mojego maila, ja odpisuję zawsze. Także do zobaczenia, pa!